Jesteśmy jedynym krajem Unii Europejskiej, która nie posiada rozszerzonej odpowiedzialności producenta. Co to oznacza? Oznacza to właśnie, że mieszkańcy na chwilę obecną ponoszą pełne koszty związane z zagospodarowaniem wszystkich odpadów, które produkowane są w naszych gospodarstwach domowych, co absolutnie nie powinno mieć miejsca. Mówimy tutaj właśnie o rozszerzonej odpowiedzialności producenta, czyli mówimy o wprowadzających produkty w opakowaniach na rynek. Oni powinni w tym zakresie ponieść właśnie koszt związany z zagospodarowaniem tychże właśnie opakowań, które wprowadzają na rynek wraz, wraz z produktami. W jaki sposób miałoby się to odbyć? Miałoby się to odbyć w taki sposób, że wraz z wprowadzeniem produktu w opakowaniu na rynek powinna zostać wniesiona przez wprowadzającego tak zwana opłata opakowaniowa. Ona powinna zasilić system gospodarowania odpadami, która powinna absolutnie odpowiadać w stu procentach kosztom faktycznym, jakie na chwilę obecną ponoszą gminy, a w ten sposób e, mieszkańcy, żeby te koszty były właśnie zwracane do systemów gminnych, co przyczyniłoby się przede wszystkim do aspektu realizacji jakby tego problemu właśnie ekonomicznego, czyli mówimy o tym, że cena zagospodarowania odpadami, które wnoszą mieszkańcy do gmin, powinny w najgorszym wypadku nie rosnąć, a w najlepszym wypadku powinny ulec właśnie obniżeniu. Taka zmiana powodowałaby, że my jako klient w sklepie po pierwsze powinniśmy mieć za, y, możliwość już dokonywania takich bardziej świadomych wyborów konsumenckich, po, ponieważ y, takie opakowanie y, obłożone y, opłatą opakowaniową z zasady powinna być wyższa, ale to też trzeba rozróżnić, że w momencie, kiedy będziemy mieli do czynienia z opakowaniem, które się nadaje do recyklingu, bądź takim, które można ponownie wykorzystać, ta opłata opakowaniowa powinna być stosunkowo niższa. W momencie, kiedy opakowanie się nie nadaje do recyklingu, to to opakowanie powinno być wyższe. W związku z powyższym jako klient będziemy mieli możliwość dokonania wyboru zakupu danego produktu w zależności od tego, w jakim rodzaju opakowaniu jest, czy kupujemy produkt droższy, czyli mniej ekologiczny, bądź tańszy, ten bardziej ekologiczny. Więc w ten sposób po prostu budujemy świadomość naszą jako mieszkańca, jako klienta, konsumenta. A dwa, to się absolutnie przyczyni do tego, że będziemy mieli po prostu do czynienia z mniejszą ilością opakowań na rynku. Największym wyzwaniem na chwilę obecną, które nas czeka, jest to już ten rok, w którym się znajdujemy, czyli to jest rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, w którym musimy osiągnąć czterdzieści pięć procent poziomu przygotowania do ponownego użycia oraz recyklingu. Biorąc pod uwagę, że średnio Gminy osiągają nieco ponad trzydzieści procent recyklingu. Absolutnie musimy się spodziewać tego, że znakomita większość gmin już za ten rok będzie skazana na wniesienie opłat, kar za nieosiągnięcie tych, że właśnie poziomów. To są pieniądze, które absolutnie są utraconymi pieniędzmi, nie będzie można ich wykorzystać, czy to na naprawę chodnika, remontu szkoły i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest absolutnie wyzwanie największe, e, uszczelnienie tak systemu, żebyśmy jako samorządy, jako gminy ponosili jak najmniejszą odpowiedzialność tą finansową za nieosiągnięcie poziomów.